Kilka faktów na temat otworów drzwiowych w systemie suchej zabudowy. Jeżeli otwór drzwiowy nie przekracza stu dwudziestu centymetrów szerokości, to nadproże możemy wykonać z profila U W. Jeżeli pomieszczenie, w którym stawiamy ściankę działową, nie przekracza wysokości dwustu sześćdziesięciu centymetrów, a waga skrzydła drzwiowego nie będzie przekraczać dwudziestu pięciu kilogramów, to w miejsce otworu drzwiowego zamiast stosować profil U A, z powodzeniem możemy wykorzystać profil C W. Oczywiście o grubości blachy zero przecinek sześć milimetra. Oczywiście w nadproże trzeba dać dwa pionowe słupki z profila C W, a jeżeli łączenie płyt wychodzi nam właśnie na nadprożu, to pamiętajcie, aby wycinać tak zwane elki z całych płyt. Dzięki temu unikniemy niechcianych pęknięć. Pragnę zaznaczyć tylko, że wspomniane dzisiaj wytyczne to nie jest jakieś widzimisię, tylko zalecenia producentów suchej zabudowy. I wierzcie mi bądź nie, ale wydają oni naprawdę grube pieniądze, aby coś przetestować, sprawdzić tak, żeby miało to ręce i nogi, więc dlaczego miałbym się do tego nie stosować?